I co tu panie będziecie robić?
Uwaga! Podaję przepis, jak zrobić pranie na wyprawie motocyklowej. Nabieramy wodę z jeziora. Wstępne namoczanie. Dobra, przydałoby się trochę detergentu.
Za, za dużo nie lej, bo... <laughs> Dobra, wystarczy, wystarczy.
Starczy?
Tak.
Można też użyć żelu pod prysznic. Zamykamy. Bierzemy.
Ale nie jest zbyt szczelny.
Nie jest zbyt szczelny. I miało być przyjemnie, a nie jest. Więc to odpalamy pralkę automatyczną. Po półgodzinnej przejażdżce sprawdzamy efekty. Jak mało, to jeszcze raz. <laughs> Później zmieniamy wodę, ustawiamy cykl płukania, czyli jeszcze raz. I reszta to tylko wykręcić i wysuszyć. I gotowe. Czy zna ktoś przyjemniejszy sposób prania? Ja chyba nie. <laughs>